Adam Mickiewicz Dziady Część druga Są dziwy w niebie i na ziemi, o których ani śniło się waszym filozofom. Szekspir Hur Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Guślarz Zamknijcie drzwi od kaplicy i stańcie dokoła truny. Żadnej lampy, żadnej świecy W oknach zaświećcie całuny Niech księżyca jasność blada Szczelinami tu nie wpada Tylko żwawo, tylko śmiało Starzec, jak kazałeś, tak się stało Ciemno wszędzie, głucho wszędzie Co to będzie, co to będzie? Czystowe duszeczki W jakiejkolwiek świata stronie Czyli która w smole płonie Czyli marznie na dnie rzeczki Czyli dla dotkliwszej kary W surowym wszczepiona drewnie Gdy ją w piecu gryzą żary I piszczy i płacze rzewnie, Każda spieszcie do gromady Gromada niech się tu zbierze Oto obchodzimy dziady Zstępujcie w święty przybytek Jest jałmużna są pacierze I jedzenie i napitek Ciemno wszędzie Głucho wszędzie Co to będzie, co to będzie Podajcie mi garść kądzieli Zapalam ją Wy z pośpiechem, skoro płomych w górę strzeli, pędźcie go z lekkim oddechem, o tak, o tak, dalej, dalej, niech się na powietrzu spali. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Naprzód wy z lekkimi duchy, coście śród tego padołu ciemnoty i zawieruchy, nędzy, płaczu i mozołu zabłysnęli, spłonęli, jako ta garstka kądzieli. Kto z was wietrznym błądzi szlakiem w niebieskie nie wzleciał bramy, tego lekkim, jasnym znakiem przyzywamy, zaklinamy. Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. Patrzcie, a, patrzcie do góry, cóż tam pod sklepieniem świeci. Oto złocistymi pióry, trzepiące się Twoje dzieci. Jak listek z listkiem w powiewie, Kręcą się pod cerkwi wierzchołkiem. Jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek igra z aniołkiem. Guślarz i starzec. Jak listek z listkiem w powiewie, Kręcą się pod cerkwi wierzchołkiem. Jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek igra z aniołkiem. Aniołek do jednej z wieśniaczek. Do mamy lecim, do mamy. Cóż to, mamo, nie znasz Józia? Ja to Józio, ja ten samy, a to siostra moja Ruzia. My teraz w raju latamy, tam nam lepiej niż u mamy. Patrz, jakie główki w promieniu, ubiór z jutrzenki światełka, a na oboim ramieniu, jak u motylków skrzydełka. W raju wszystkiego dostatek. Co dzień to inna zabawka, gdzie stąpim wypływa trawka, gdzie dotkniem rozkwita kwiatek. Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy nas nuda i trwoga. Heh, mamo, dla Twoich dziatek zamknięta do nieba droga. Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy ich nuda i trwoga. Heh, mamo, dla Twoich dziatek zamknięta do nieba droga. Czego potrzebujesz duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czyli o przysmaszek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleko i owoce i jagódki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Nic nam, nic nam nie potrzeba. Zbytkiem słodyczy na ziemi jesteśmy nieszczęśliwymi. Ech, ja w mojem życiu całym nic gorzkiego nie doznałem. Pieszczoty, łakotki, swawole, a co zrobię, wszystko caca. Śpiewać, skakać, wybiec w pole, urwać kwiatków dla rozalki. Oto była moja praca, a jej praca stroić lalki. Przylatujemy na dziady, nie dla modłów i biesiady, niepotrzebna msza ofiarna, nie o mleczka, chrusty. Prosim gorczycy dwa ziarnka, a ta usługa tak marna, stanie za wszystkie odpusty. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, Kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Bo słuchajmy i zważmy u siebie. Że według Bożego rozkazu, kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Aniołku, duszeczko, czego chciałeś macie obie. To ziarneczko, to ziarneczko. Teraz z Bogiem idźcie sobie. A kto prośby nie posłucha w imię ojca, syna, ducha, widzicie Pański krzyż? Nie chcecie jadła, napoju? Zostawcież nas w pokoju. A kysz, a kysz! A kto prośby nie posłucha w imię ojca, syna, ducha, Widzicie Pański Krzyż? Nie chcecie jadła, napoju, zostawcież nas w pokoju, a kysz, a kysz. Widmo znika, już straszna północ przybywa. Zamykajcie drzwi na kłódki, weźcie smolny pęk uczywa. Stawcie w środku kocioł wódki, a gdy laską skinę zdala, Niechaj się wódka zapala, tylko żwawo, tylko śmiało. Starzec, jużem gotów. Guślarz, daje hasło. Buchnęło, zawrzało i zgasło. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Guślarz. Dalej wy z najcięższym duchem. Coś cię do tego padołu przykuci zbrodni łańcuchem. Z ciałem i duszą pospołu. Choć się zgon lepiankę rozkruszy. Choć was anioł śmierci woła. Żywot z cielesnej katuszy. Dotąd wydrzeć się nie zdoła. Jeżeli karę tak srogą ludzie nieco zwolnić mogą I zbawić piekielnej jamy której jesteście tak blisko Was wzywamy, zaklinamy Przez żywioł was, przez ognisko Mówcie komu czego braknie Kto z was pragnie, kto z was łaknie Głos za oknem Hej, kruki, sowy, orlice o, Wy przeklęte żarłoki Puśćcie mnie tu pod kaplicę Puśćcie mnie choć na dwa kroki Guślarz Wszelki duch, jakaż potwora Widzicie w oknie upiora? Jak kość na polu wybladły. Patrzcie, patrzcie, jak lice. W gębie dym i błyskawice. Oczy na głowę wysiadły. Świecą jak węgle w popiele. Włos rozczochrany na czele. A jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłe ognia ciska. Tak od potem potępieńca głowy z trzaskiem sypią się i skrzyska. Guślarz i starzec. A jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłe ognia ciska. Tak od potępieńca głowy, z trzaskiem sypią się i skrzyska. Widmo za okna. Dzieci, nie znacie mnie, dzieci? Przypatrzcie się tylko z bliska, przypomnijcie tylko sobie, ja nieboszczyk pan wasz, dzieci. Wszak to moja była wioska, dziś ledwo rok mi, ja trzeci, jak mnie złożyliście w grobie. He, zbyt ciężka ręka boska, jestem w złego ducha mocy. Okropne cierpię męczarnie, Kiedy noc ziemi ogarnie, Tam idę szukając nocy, A uciekając od słońca, Tak pędzę żywot tułaczy, A nie znajdę błędom końca. Wiecznych głodów jestem pastwą, A któż mnie nakarmić raczy? Szarpie mnie żarłoczne ptastwo, A któż będzie mój obrońca? Nie masz, nie masz męką końca, Szarpie go żarłoczne ptastwo, A któż mu będzie obrońca? Nie masz, nie masz męką końca. guślarz. A czegóż potrzeba dla duszy, aby uniknąć katuszy? Czy prosisz o chwałę nieba, czy o poświęcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce i jagody. Mów czego trzeba dla duszy, aby się dostać do nieba. Do nieba bluźnisz daremnie. O nie, ja nie chcę do nieba. Ja tylko chcę. Żeby ze mnie prędzej się dusza wywlekła Stokroć wolę pójść do piekła Wszystkie męki Zniosę snadnie Wolę jęczyć w piekle na dnie Niż z duchami nieczystymi Błąkać się wiecznie po ziemi Widzieć dawnych uciech ślady Pamiątki dawnej szkarady Od wschodu aż do zachodu Od zachodu aż do wschodu Umierać z pragnienia Z głodu I karmić drapieżne ptaki Lecz niestety Wyrok taki, że dopóty w ciele muszę Potępioną wołczyć duszę, nim kto z was, poddani moi, Pożywi mnie i napoi. Jak mnie pragnienie pali, gdyby mała wody miarka, gdybyście mnie podali choćby dwa pszenicy ziarka. Ach, jak go pragnienie pali, gdyby mała wodę miarka, gdybyśmy mu podali, choćby dwa pszenicy ziarka. Chór ptaków nocnych. Darmo żebrze, darmo płacze. My tu czarnym korowodem, Sowy, kruki i puchacze. Niegdyś, panku, sługi twoje, Któreś ty pomożył głodem. Zjemy pokarmy, wypijem napoje. Hej, sowy, puchacze, kruki, Szponami krzywymi dzioby, czarpajmy jadło na sztuki. Chociażbyś trzymał już w gębie I tam ja szpona zagłębie. Dostanę aż do wątroby. Nie znałeś litości, panie. Hej, sowy, puchacze, kruki, I my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki. A kiedy jadła nie stanie, Szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą kości. Kruk, nie lubisz umierać z głodu, A pomnisz, jak raz w jesieni Wszedłem do Twego ogrodu. Gruszka dojrzewa, jabłko się czerwieni, Trzy dni nic nie miałem w ustach. Otrząsnąłem jabłek kilka. Lecz ogrodnik skryty w chrustach zaraz narobił hałasu i poszczuł psami jak wilka. Nie przeskoczyłem tarasu. Dopędziła mi obława. Przed panem toczy się sprawa. O co? O owoce z lasu, które na wspólną wygodę Bóg dał jak ogień i wodę. Ale pan gniewny zawoła. Potrzeba dać przykład grozy. Zbiegł się lud z całego sioła. Przywiązano mnie do Sochy. Zbito dziesięć pegłów łozy. Każdą kość jak skłosa żyto, jak od suchych strąków grochy. Od skóry mojej odbito. Nie znałeś litości, panie. Chór ptaków. Hej, sowy, puchacze kruki. I my nie, nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki. A kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą kości. Sowa. Nie lubisz umierać z głodu. Pomnisz, jak w kucyją samą, pośród najtęższego chłodu, stałam z dziecięciem pod bramą. Panie, wołałam ze łzami, zlituj się nad sierotami. Mąż mój już na tamtym świecie, córkę zabrałeś do dwora, Matka w chacie leży chora, Przy piersiach maleńkie dziecie. Panie, daj nam zapomogę, bo dalej wyżyć nie mogę. Ale ty, panie, bez duszy, hulając w pijanej ochocie. Przewalając się po złocie, hajdukowi rzekłeś z cicha, kto tam gościom trąbi w uszy, wypędź żebraczkę do licha. Posłuchał hajduk niecnota, za włosy wywlekł zawrota. Wepchnął mnie z dzieckiem do śniegu, Zbita i przeziębła srodze, nie mogłam znaleźć noslegu, zmarzłam z dziecięciem na drodze. Nie znałeś litości, panie. Chór ptaków. Hej, sowy, płacze kruki! I my nie znajmy litości, szarpajmy jadło na sztuki. A kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą kości. Widmo. Nie ma, nie ma dla mnie rady. Darmo podajesz talerze, co dasz to ptastwo zabierze. Nie dla mnie, nie dla mnie dziady. Tak, muszę dręczyć się wiek wiekiem. Sprawiedliwe zrządzenia Boże. Bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Tak, musisz dręczyć się wiek wiekiem, sprawiedliwe zrządzenia Boże, bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Guślasz, gdy nic Tobie nie pomoże, idźże sobie nie Boże, a kto prośby nie posłucha w imię Ojca Syna Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła napoju, zostaw, że nas w pokoju. A kysz, a kysz, a kto prośby nie posłucha w imię ojca, syna, ducha, czy widzisz pański krzyż, nie bierzesz jadła, napoju, zostaw, że nas w pokoju. A kysz, a kysz, widmo znika, guślarz, podajcie mi, przyjaciele, ten wianek na koniec laski, zapalam święcone ziele, w górę dymy, w górę blaski, ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie. Teraz wy, pośrednie duchy, Coście u tego padał, Ciemnoty i zawieruchy, Żyłyście z ludźmi po Lecz od ludzkiej wolne skazy Żyłyście nie na mnie światu, Jako te czombry i ślazy, Ni z nich owocu, ni kwiatu, Ani się ukarmi zwierzę, Ani się człowiek ubierze, Lecz wonne, skręcone wianki Na ścianie wiszą wysoko, Tak wysoko, o ziemianki, była wasza pierś i oko, która dotąd z czystym skrzydłem niebieskiej nie przeszła bramy. Was tym światłem i kadzidłem zapraszamy, zaklinamy. Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. A toż czy obraz Boga rodzicy, czyli anielska postać, jak lekkim rzutem obręcza, po obłokach zbiega tęcza, by z jeziora wody dostać. Tak ona świeci w kaplicy, do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swawoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli. Guślarz i starzec. Do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swawoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli. Guślarz i dziewczyna. Guślarz. Na głowie ma kraśny wianek, w ręku zielony badylek, a przed nią bierze baranek, a nad nią leci motylek. Na baranka bez ustanku hoła, baś, baś mój baranku. Baranek zawsze z daleka, motylka rózeczką goni. I już, już trzyma go w dłoni. Motylek zawsze ucieka. Dziewczyna, na głowie mam kraśny wianek, w ręku zielony badylek. Przede mną bierze baranek, nade mną leci motylek. Na baranka bez ustanku wałam, baś, baś, mój baranku. Baranek zawsze z daleka, motylka rózeczką gonie, i już, już chwytam go w dłonie, motylek zawsze ucieka. Tu niegdyś w wiosny poranki najpiękniejsza z tego sioła Zosia pasając baranki, skacze i śpiewa wesoła. La, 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 la. la. Oleś za gołąbków parę chciał raz pocałować w usta, lecz i prośby, i ofiary wyśmiała dziewczyna pusta. La, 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 la. Józio dał wstążkę pasterce, Antoś oddał swoje serce, lecz i z Józia, i z Antosia śmieje się pieszliwie Zosia. La la, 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 Tak, Zosią byłam, dziewczyną z tej wioski. Imię moje u was głośne, że chociaż piękna, nie chciałam zamęścia i dziewiętnastą przeigrawszy wiosnę, umarłam, nie znając troski ani prawdziwego szczęścia. Żyłem na świecie, lecz nie dla świata. Myśl moja nazbyt skrzydlata nigdy na ziemskiej nie spoczęła błoni. Za lekkim zefirkiem goni, za muszką, za kraśnym wiankiem, za motylkiem, za barankiem, ale nigdy za kochankiem. Pieśni i fletów słuchałam rada. Często kiedy sama pasę, do tych pasterzy goniłam stada, Którzy mą wielbili krasę, lecz żadnego nie kochałam. Za to po śmierci nie wiem, co się ze mną dzieje. Nieznajomym ogniem pałam. Choć sobie igram do woli, Latam gdzie wietrzyk zawieje. Nic mnie nie smuci, nic mnie nie boli. Jak je chcę, wyrabiam cuda. Przędę sobie stęczę rąbki. Z przezroczystych łez poranku tworzę motylki, gołąbki. Przecież nie wiem, skąd ta nuda. Wyglądam kogoś za każdym szelestem. Heh, I zawsze sama jestem. Przykro mi, bez ustanku wiatr mną jak piórkiem pomiata. Nie wiem, czy jestem z tego czy z tamtego świata. Gdzie się przybliżam, zaraz wiatr oddali, pędzi w górę, w dół, z ukosa. Tak pośród pieszchliwej fali wieczną przelatując drogę, ani wzbić się pod niebiosa, ani ziemi dotknąć nie mogę. Tak pośród pieszchliwej fali. Przez wieczne lecąc bezdroże, ani wzbić się pod niebiosa, Ani dotknąć ziemi nie może. Guślarz, czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czy o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko i owoce i jagódki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Nic mnie, nic mnie nie potrzeba. Niechaj podbiegną młodzieńce, niech mnie pochwycą za ręce i przyciągną do ziemi niech pójkram chwilkę z niemi bo słuchajcie i zważcie u siebie że według bożego rozkazu kto nie dotknął ziemi ni razu ten nigdy nie może być w niebie bo słuchajmy i zważmy u siebie że według bożego rozkazu kto nie dotknął ziemi ni razu ten nigdy nie może być w niebie guślarz do kilku wieśniaków darmo bierzycie to są marne cienie darmo rączki ściąga biedna Wraz ją spędzi wiatru tchnienie Lecz nie płacz, piękna dziewico Oto przed moją źrenicą Odkryto przyszłe wyroki Jeszcze musisz sama jedna latać Z wiatrem przez dwa roki A potem staniesz za niebieskim progiem Dziś modlitwa nic nie zjedna Lećże sobie z Panem Bogiem A kto prośby nie posłucha W imię Ojca, Syna, Ducha Czy widzisz pański krzyż? Nie chciałaś jadła napoju Zostawże nas w pokoju a kysz, a kysz, a kto prośby nie posłucha W imię Ojca, Syna, Ducha? Czy widzisz pański krzyż? Nie chciałaś jadła napoju. Zostawże nas w pokoju. A kysz, a kysz, dziewica znika. Guślarz, teraz wszystkie dusze razem, Wszystkie i każdą z osobna, Ostatnim wołam rozkazem. Dla was ta biesiada drobna, Garście maku oczywicy, Rzucam w każdy róg kaplicy. Bierzcie czego której braknie, która pragnie, która łaknie. Guślarz. Czas odemknąć drzwi kaplicy, zapalcie lampy i świecy. Przeszła północ, kogut pieje. Skończona straszna ofiara. Czas przypomnieć ojców dzieje. Stójcie! Cóż to? Jeszcze mara. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to, to będzie? będzie? Guślarz do jednej z wieśniaczek. Pasterko. Od tam w żałobie. Wstań, bo czy mi się wydaje, Czy ty usiadłaś na grobie? Dziadki, patrzajcie dla Boga. Wszak to zapada podłoga I blade widmo powstaje. Zwraca stopy ku pasterce I stanęło tuż przy boku. Zwraca lice ku pasterce. Białe lice i obsłony, Jako śnieg po nowym roku. Wzrok dziki i zastępiony. Utopił całkiem w jej oku. Patrzcie, patrzcie na serce. Jaka to ponsowa pręga, tak jakby ponsowa wstęga, albo jak sznurkiem korale, od piersi aż do nóg sięga. Co to jest zgadnę wcale, pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi pasterce. Co to jest niezgadniem wcale, pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi pasterce. Czego potrzebujesz duchu młody? Czy prosisz o chwałę nieba, czyli o święcone gody? Jest dostatkiem mleka chleba, są owoce i jagody, czego potrzebujesz duchu młody, żeby się dostać do nieba. Widmo milczy. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie. Odpowiadaj, maro blada, cóż to, nic nie odpowiada? Cóż to, nic nie odpowiada? Gdy gardzisz mszą i pierogiem, idźże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz Pański Krzyż, nie chciałeś jadła napoju, zostaw, że nas w pokoju. A Kysz, a Kysz, widmo stoi. A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz Pański Krzyż, nie chciałeś jadła napoju, zostaw, że nas w pokoju. A Kysz, a Kysz, przebóg, cóż to za szkarada, nie odchodzi i nie gada. Nie odchodzi i nie gada. Duszo przeklęta czy błoga? Opuszczaj święte obrzędy. Oto rozwarta podłoga. Kędy wszedłeś, wychodź tędy, bo cię przeklnę w imię Boga. Po pauzie. Precz stąd na lasy, na rzeki, i zgiń przepadnij na wieki. Widmo stoi. Przebóg, cóż to za szkarada? I milczy, i nie przepada. I milczy, i nie przepada. Darmo proszę, darmo gromie, on się przeklęstwa nie boi. Dajcie kropidło z ołtarza. Nie pomaga nic kropidło, bo utrapione straszydło jak stanęło, taki stoi, niemo głucho nieruchomie jak kamień pośród cmentarza, bo utrapione straszydło jak stanęło, taki stoi, niemo głucho nieruchomie jak kamień pośród cmentarza. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Guślarz. To jest nad rozum człowieczy. Pasterko, znasz tę osobę? W tym są jakieś straszne rzeczy. Po kim ty nosisz żałobę? Wszak mąż i rodzina zdrowa. Cóż to, nie mówisz i słowa? Spojrzyj, odezwij się przecie. Czyś ty martwa, moje dziecie? Czegóż uśmiechasz się? Czego? Co w nim widzisz wesołego? Czegoż uśmiechasz się, czego? Co w nim widzisz wesołego? Daj mnie, stół i gromnicę. Zapale, jeszcze po świece. Próżno pale, próżno świecę. Nie znika przeklęta dusza. Weźcie pasterkę pod ręce, wyprowadźcie za kaplicę. Czegóż uśmiechasz się, czego? Co w nim widzisz powabnego? Czegóż oglądasz się, czego? Co w nim widzisz powabnego? Przebóg, widmo kroku rusza. Gdzie my z nią, on za nią wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Hur. Gdzie my z nią. On za nią wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?